Uwaga! Pułapki narcyza. Zapraszam. Kochani, dzisiaj temat, który ostatnio ciągle przewija się w mediach i na moim kanale na YouTubie filmiki właśnie na temat toksycznych ludzi mają parę milionów wyświetleń, jest ich parę sztuk, więc widać, że ten temat już towarzyszy mi od dobrych 5 lat, czy tam 6 nawet. Natomiast ponieważ pewne trendy społeczne idą w ten sposób, że mówi się o tym, że mamy takie coś jak narcystyczną osobowość naszych czasów, no to rodzi się do tego mnóstwo pytań, takich w stylu, czy rzeczywiście my wszyscy jesteśmy toksyczni? Ktoś tam słyszałam takie zdanie, nie, wiesz, bo to jest przesada, bo my wszyscy jesteśmy toksyczni. Czy naprawdę są jacyś toksyczni ludzie? I czy jak ich w takim razie rozpoznać, nie? Pośród tego zalewu, że naprawdę czasami moja koleżanka terapeutka to mówi, że dwie osoby potrafią przyjść w związku z notatkami i powiedzieć, że wie pani, mąż o żonie, ona jest narcyzką, a żona o mężu, on jest narcyzem, a potem okazuje się, że tak naprawdę żaden z nim nie jest narcyzem. <laughs> Ale, że tak powiem, najprościej jest kogoś, że tak wiecie, taką łatkę mu przykleić, zwłaszcza jak się ma z nim jakiś problem. Dlatego też dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pewnym części oczywiście tego, jak działa narcyz. Do czego zainspirowała mnie taka historia mojej jednej takiej koleżanki, która opowiadała mi, jak to parę lat temu właśnie spotkała takiego człowieka i tutaj zaczęło się takie bardzo, takie wiecie, były takie czerwone flagi, które bardzo szybko pokazywały, że ten facet jest po prostu narcyzem, o czym ta dziewczyna nie wiedziała. I teraz, gdy spotkali się, ona już była taką dosyć rozpoznawalną osobą i on momentalnie, wiecie, zakochał się od razu, wiecie, takie szarmanckie gesty, mnóstwo wspaniałych słów i dosłownie w ciągu paru miesięcy, ale to już w ciągu pierwszego miesiąca były takie deklaracje w stylu, no to może byśmy zamieszkali razem, może byśmy, no już myśli poważnie o przyszłości. I nawet w ciągu pierwszych 2 miesięcy było, że w sumie to fajnie byłoby wziąć razem kredyt na mieszkanie. To było ciekawe, takie, bo tak naprawdę ta moja koleżanka miała mieszkanie, no ale on proponował, żeby to sprzedać i razem wziąć większe. Więc bardzo dużo takich propozycji, bardzo takich konkretnych.
Po drugie, gdy ona opowiadała mu o tym, że interesuje się pewnym rodzaju muzyką, interesuje się jakimiś tam książkami czy zagadnieniami, ze zdumieniem odkrywała, że on także się tym interesuje, posłuchajcie, i że on jest po prostu tak jakby bardzo szybko zaczęła używać takiego określenia, że on jest taką bratnią duszą. No nikt mnie tak nie rozumie jak on. I on bardzo szybko się tak, że tak powiem, idealnie wpasował. I tutaj muszę wam powiedzieć, że rzeczywiście tempo relacji bardzo mocno wskazuje nam na to, czy mamy do czynienia z narcyzem, czy nie. Bo narcyz, musimy pamiętać o tych paru cechach, że on nie ma empatii, że ma bardzo wysokie ego, że potrzebuje tej walidacji, tego potwierdzenia z zewnątrz, bo nie ma wyrobionego poczucia wartości. No i zawsze musi być w centrum, prawda? Ale żeby pozyskać te zasoby, prawda, od drugiej osoby, bo można powiedzieć tak oczywiście bardzo, wiecie, metaforycznie, że on się żywi tą energią tej danej osoby, która nie widzi poza nim świata, no to musi najpierw tą osobę do siebie bardzo mocno przekonać, w czym jest bardzo dobry, bo on ma bardzo mocne takie wykształtowane mechanizmy takiego wczytywania się w to, co dana osoba chce usłyszeć. I jeżeli posłuchacie sobie jeszcze inne historie ludzi zmanipulowanych przez narcyzów, no to ta pierwsza faza, która zresztą nazywa się love bombing, to jest po prostu jak amen w pacierzu. Zawsze się to powtarza. Partnerem tego odcinka jest Slavia Cosmetics, specjalizująca się w produkcji kosmetyków do twarzy, szyi i dekoltu. Slavia Cosmetics wspiera inicjatywy mające na celu zarówno rozwój, jak i zdrowie psychiczne kobiet. Zapraszam. I gdy potem czytam takie komentarze na grupach ludzi, gdzie tam toksyczni ludzie, toksyczne relacje na Facebooku, tam powiedzmy coś takiego jest tam w tytule, to zawsze na początku było tak cudownie, było tak wspaniale, nosił mnie na rękach, płatki róż mi sypał, wiecie, cokolwiek to oznacza dla każdego, ale bardzo często powtarza się takie sformułowanie, no czytał mi w myślach. Wyglądało na to, że no po prostu nie trafię na taką drugą osobę. Więc tutaj chciałam Wam powiedzieć, że jest taka jedna uniwersalna zasada, że każdą relację sprawdza czas, że nie ma innej, wiecie, czas, no a potem oczywiście pieniądze i sukces, prawda? Ale tak czy siak wszystko odbywa się na pewnej linii czasu. I teraz mamy tak zwane kręgi relacyjne i dana osoba od obcego do kogoś, z kim mieszkam, powinna przejść jakby, wiecie, szereg takich egzaminów kwalifikacyjnych. Oczywiście to w cudzysłowie jest, ale takiego stopniowego, zdroworozsądkowego nabierania zaufania. A, to jest mój znajomy, na przykład trochę flirtujemy, potem jesteśmy zauroczeni, potem to, potem tamto, potem sprawdzamy się w różnych sytuacjach.
No i dopiero po pewnym czasie zaczynamy mieszkać ze sobą i tak dalej, a nie odwrotnie. Tutaj zobaczcie, jest coś takiego, że jest od obcego do samego centrum. I wtedy ja to tak mawiam, że narcyz jest jak kukułka. Zaczyna wyrzucać ludzi z tego kręgu, który masz najbliżej, poza nawias. Czyli w przypadku tej mojej koleżanki było tak, że zawsze było to nie na rękę, że jedziemy tam do mojej rodziny, wiesz, no ja się źle czuję, ja to, ja tamto i wiecie, raz, drugi, trzeci jest okej, ale potem wyglądało na to, że to jest po prostu tendencja. Zaczęło się odcinanie od przyjaciół, zaczęło się odcinanie od znajomych. Dodam, że ja w tym gronie też się znalazłam, odciętych znajomych, tam pod wpływem tego chłopaka po prostu nastąpiły takie tak przykre i tak dziwne sytuacje, niezgodne w ogóle dla mnie z wyobrażeniem tej osoby, że no relacja, że tak powiem, musiała się na ten etap zakończyć, czyli wiecie, z bliskiego, powiedzmy nie bardzo bliskiego, ale bliższego kręgu, gdzie kogoś znasz i ufasz, spadła na naprawdę dalsze kręgi, nie? I muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście takie rzeczy miały miejsce, ale po fazie love bombingu pamiętajcie o tym, bo narcyz daje, on inwestuje, powiem, związuje ze sobą ludzi, a potem co robi? No to mówi, no to teraz jest wypłata. Natomiast wiecie, on się zachwyca, on widzi takie różne rzeczy, no bo on ma to poczucie wartości swoje, oparte o to, co dostanie od kogoś innego. On nie ma takiego wewnętrznego poczucia wartości, że wiecie, ja jestem tutaj Stasiu, jestem fajny i czy ludzie mnie lubią, czy nie lubią, to mi jest dobrze. Nie, nie, on po prostu musi mieć to, że ktoś go będzie dawał ten narcissistic supply, czyli ta podaż energii, podaż tego czegoś, co on potrzebuje. I tak się dzieje. I rzeczywiście w tej relacji też się tak działo. Więc mieliśmy tą pierwszą fazę love bombing, która zazwyczaj trwa parę miesięcy, a potem się zaczyna dewaluacja, czyli narcyz po pewnym czasie odkrywa oczywiście, że ta osoba nie jest doskonała, co nie jest wielkim tutaj zaskoczeniem dla normalnego człowieka, bo ja wiem, że my szukamy, wiecie, księżniczki i księcia na białym koniu, ale jednak wiemy o tym, bo wyrastamy w naszych rodzinach, gdzie znamy słabe punkty też mamy, taty, siostry, brata i doświadczamy różnych rozczarowań. Natomiast tutaj narcyz się rozczarowuje, no i się zaczyna dewaluacja, czyli zaczyna się krytykowanie. I wiecie co? Po prostu tutaj jest bardzo ciekawe takie zjawisko, bo on zaczyna krytykować tą swoją dotychczas tak uwielbianą i na piedestale cudowną księżniczkę o dokładnie wszystko. I mózg człowieka, który dotychczas, wiecie, już się związał, bo to nazywa się coś takiego, takie, wiecie, taki głęboki, to jest takie naprawdę głębokie wiązanie, o czym Wam powiem kiedyś w filmiku, dlaczego, na jakim poziomie chemicznym to się dzieje.
W każdym razie, no, wpadamy jak śliwka w kompot, jesteśmy cudowne i po pewnym czasie czekamy, gdy zaczyna się dewaluacja, czyli następna faza, no to czekamy na to, że przecież to wróci. No więc zaczyna się manewrowanie. A może jak ja się dostosuję, a może jak ja ustąpię, a może jak ja rzeczywiście przestanę się spotykać z moją rodziną, a może rzeczywiście chrzanić tych moich przyjaciół, przecież on jest taki cudowny, jego żądania muszą mieć jakieś znaczenie i pewnie jest jakaś logika, bo normalnie w relacjach jest tak, posłuchajcie, że my pewne rzeczy konsultujemy i ktoś kiedyś powiedział, że całe życie jest negocjacją. Ja też tak uważam, ale te negocjacje oparte są o to, że dwie osoby chcą się spotkać, nie? A tutaj jest na sztywno, a druga osoba, wiecie, doskakuje i próbuje. A może tak go zadowolę, a może tak, a może tak przywrócę ten love bombing, kiedy czułam się po prostu, wiecie, jak w siódmym niebie. Tymczasem takie są prawidła relacji z narcyzem. On po prostu już się rozczarował. Ale ponieważ on, ten narcissistic supply, czyli to takie, wiecie, zaopatrzenie narcystyczne, ono się bierze i z tego podziwu, i z miłości, ale także z zadawania cierpienia, więc tak czy siak on jest zadowolony, bo tutaj on powoduje ciągle jakąś reakcję, więc on jest tak naprawdę ciągle w centrum. I tu mamy te rozliczne techniki, mamy tutaj gaslighting, mamy tutaj wykorzystywanie innych osób, o czym nagram Wam też filmik w najbliższym czasie. I wykorzystuję tutaj, no podejrzewam, że całkowicie podświadomie, ale jakże skutecznie, też tworzenie tak zwanego trauma bond, które jest bardzo silne i też właśnie nagram Wam na ten temat filmik. Ale filmiki, wiecie, zawsze mają ograniczoną objętość, więc zaraz Wam powiem, że jest jeszcze inne wyjście, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. Dlatego też ofiara wpada w tą pętlę i robi wszystko, żeby zadowolić. Czyli on mówi, pokaż komórkę, bo ja muszę sprawdzić twoje telefony. Dobrze. Jak ty chodzisz ubrana, no to zmieniamy swoje ubranie. Przestań malować paznokcie, przestań robić to, ty pewnie mnie zdradzasz. No to nie, zobacz, ja przecież, ja cię nie zdradzam, spójrz, możesz sprawdzać mój telefon. I wszelkie, wiecie, te nasze granice danej osoby są przekraczane. I dokładnie tak było w przypadku tej mojej koleżanki. I w tym przypadku, w jej sytuacji jej brat bardzo się tutaj wstawił i przyszedł do niej, bo on już na początku relacji mówił jej, wiesz co, o, to jest bardzo dziwny człowiek i jemu chodzi tylko o jakieś tam takie materialne rzeczy tak naprawdę. Ty tutaj jesteś tylko pionkiem, on cię rozgrywa. Ona, nie, nie, on mnie kocha. No i rzeczywiście w pewnym momencie ona go po prostu odcięła i zerwała z nim, co spotkało się z tym, że zaczynał jej grozić, że przez jakiś czas ją stalkował.
Ale potem odpuścił, bo wiecie co, narcyz nie może żyć bez tego swojego źródła tych emocji, albo tych cudownych, albo tych okropnych, jakkolwiek. No i znalazł inną dziewczynę i bardzo szybko poszło. Oczywiście ta moja koleżanka mi powiedziała, że bardzo bogatą, z którą bardzo szybko zamieszkał. Ona bardzo szybko zaszła w ciążę, wzięli ślub, no i ona przepisała na niego pół swojej firmy, no i wiecie, on był zadowolony. Nie myślę, że zawsze są takie scenariusze, ale chciałabym tutaj powiedzieć, że jeżeli macie takie sytuacje, w których rzeczy się toczą w ten sposób, no to po prostu trzeba wiedzieć, że są te czerwone flagi, czyli ten szybki rozwój relacji w większości, bo nie mówię, że zawsze. Czasami ludzie się spotykają i kochają się potem całe życie. <laughs> No, ostatnio słuchałam taką historię Lee Childa, który opowiadał o tym, jak spotkał swoją amerykańską żonę i są już 40 lat razem, nie? I że właśnie to poszło bardzo szybko. Tylko pamiętajcie, że to jest w mniejszości, naprawdę. I trzeba byłoby się przyjrzeć, a poza tym oni tą relację potem sprawdzili, że ta relacja działa po prostu dla nich i bardzo dobrze się w niej czują, jak widzicie. Dlatego też potem często następuje jeszcze taka, wiecie, zaczyna się hoovering, czyli tak naprawdę jak już raz byłaś jego ofiarą i on cię zna, zawiedzie się na kimś innym, ktoś mu nie wypali, no to on może zechcieć wrócić, nie? Bo on cię już zna i myśli, że ty się nabierzesz na to. A często jest tak, że wtedy przychodzi i mówi, wiesz, ja dla ciebie pójdę na terapię, wiesz, ja dla ciebie zrobię to, ja zrobię tamto. I powiem szczerze, tak też czasami bywa w relacjach. Tylko tyle, że ja tutaj, żeby się przekonać, to wolałabym poczekać trochę czasu, żeby on pobył w tej terapii dłuższy czas i dopiero wtedy zacząć budować z nim cokolwiek, bo temat narcyz i terapia to jest jeszcze osobny temat, bo tutaj jest to naprawdę trudne dla terapeutów i terapeuci bardzo często mówią o tym, jak trafiają na narcyzów na terapię, jak oni przychodzą i co się wtedy dzieje. No naprawdę są bardzo ciekawe klimaty. Dlatego też myślę, że warto wiedzieć coś więcej na ten temat. I moja koleżanka, zresztą świetna dziewczyna, naprawdę wykaraskała się z tego, wyszła z tego. Oczywiście, ponieważ nastąpiło ten trauma bonding, te takie więź traumy, no to miała serce po prostu w kawałkach przez dłuższy czas, jak każda normalna osoba. Oczywiście, wiecie, ona tutaj w tym przypadku zerwała z nim, no bo on naprawdę dążył do tego, żeby po prostu zniszczyć jej życie zawodowe, jej karierę i tak dalej.
Natomiast bardzo często jest tak, też jest taki scenariusz, że narcyz znalazłszy nową ofiarę, po prostu tak zrywa ze swoją partnerką. Ja używam tej takiej terminologii, bo mówi się o tym, że większość narcyzów to są faceci. Natomiast pamiętajcie o tym, że to zawsze działa w dwie strony, tak? I gdy zrywa, to potrafi dosłownie zrobić to z dnia na dzień. I wtedy na forach kobiety piszą: posłuchajcie, jeszcze wczoraj ze mną mieszkał, ja dzisiaj wróciłam z pracy, nie ma jego rzeczy, on mnie wszędzie zablokował i co się stało? No właśnie stało się to, że trafił na lepsze źródło, nową, ciekawą osobę, nowe zasoby i prawdopodobnie będzie on w tej relacji też przez jakiś czas, chociaż dodam, że nie miałabym 35 lat doświadczenia w pracy z różnymi ludźmi, gdybym nie wiedziała, że takie związki się potrafią utrzymywać przez lata, że ktoś płaci straszliwą cenę psychiczną, emocjonalną, rodzina płaci straszną cenę za życie z narcyzem, który po prostu wszystkich wykorzystuje emocjonalnie, poniża, manipuluje i używa do realizacji swoich celów, no bo on po prostu taki jest. Dlatego też, jeżeli chcielibyście więcej wiedzieć na temat pułapek narcyza, to po 3 latach pracy <laughs> wydałam e-book na ten temat. Właściwie jest to taka seria e-booków, bo nie mogłam się powstrzymać od tego, aby tego tematu nie zgłębić. Czyli jest to taki e-book o toksycznych ludziach, czyli takie generalne podejście do tematu. Jest cały osobny właśnie e-book o pułapkach narcyza i jak ich uniknąć. Mam też w tym pakiecie także jest taki, wiecie, słownik, toksycznik ja go nazwałam, czyli jak w naukowy sposób pokonać narcyza dzięki edukacji, bo powstaje mnóstwo terminów na ten temat. Wiecie, to zjawisko teraz, ono nam dopiero się jakby tworzy, ta terminologia do tego i uważam, że jest to niezbędne, aby wiedzieć, w jaki sposób narcyz działa i żeby zbadać w ogóle swoje pochodzenie i swój background, żeby nie popełniać tych samych błędów. Jest też e-book o toksycznych rodzinach, czyli jak wyssać jad <laughs> z rodzinnego układu. Kochani, świetny pakiet w bardzo dobrej cenie, więc bardzo serdecznie Wam go polecam. Tam między innymi będą te wszystkie zagadnienia, które Wam tutaj nadmieniałam, bardzo mocno rozszerzone, bo praca nad tym tematem zajęła mi 3 lata, bo znalazłam bardzo ciekawe źródła badawcze, których nie ma dostępnych w języku polskim, aby ten temat naprawdę dobrze przedstawić. I muszę Wam powiedzieć, że w Polsce myślę, że nikt tego tematu jeszcze tak nie zbadał. Ale I dlatego tym bardziej cieszę się, że mogę Wam go przedstawić. Kochani, to na tyle. Myślę, że mamy do czynienia teraz często z toksycznymi relacjami i mamy też do czynienia z pułapkami narcyza, więc oczywiście proszę Was o komentarze, <laughs> w jakie pułapki wpadliście albo się nie daliście wkolegować. Napiszcie mi też, jak sobie z tym poradziliście. Może kto był tym narcyzem? Czy to był wasz partner, partnerka, ktoś z rodziny, w pracy, może był jakiś taki narcystyczny człowiek, może nie jeden. Dlatego zachęcam Was do pisania komentarzy, a dla algorytmu, żeby to się lepiej niosło, oczywiście proszę Was przynajmniej o jakieś małe powitanie, jakieś słowo witam, czy dziękuję, czy cokolwiek, żeby algorytm te treści fajnie nam nakręcał. Oczywiście proszę Was muszę Was poprosić o łapkę w górę, o subskrypcję, o to, żebyście nacisnęli dzwoneczek. Jeżeli macie osoby, które borykają się z tym problemem, to koniecznie prześlijcie im ten filmik, udostępniajcie. Do zobaczenia. Hej!